Co tu się odwaliło? Ja pierdoczę. Łapa spadła. Już się napróbowałem. Ja pierdzielę. O Boże drogi. Działka po pszenicy, ma być tutaj siany rzepak. Przyjechałem kultusem raz, ustawiam sobie głębokość i właśnie głębokość będę weryfikował pod to, co mi tutaj to pokaże urządzenie. Co prawda trochę popadało, więc może to nie być miarodajne, no ale jednak jak będzie twardo, to nie wejdzie, a jak będzie w miarę ok, no to powinno wejść w glebę, więc zobaczymy. Jedną ręką to takie jest do, do niczego. Spróbuję dwoma. No wchodzi. Idziemy kawałek dalej. Też dwoma rękoma. Bez problemu. Więc nie ma co głęboko bawić się tutaj. Dobra, to już wszystko wiemy. Postaram się nie zrobić tak piętnaście, może osiemnaście centymetrów. Spróbuję ustawić i zobaczymy, co z tego będzie. Ogólnie to jest mokro i sam nie wiem, czy to ma sens. No ale jestem na polu, więc chwilę się pobawię i zobaczę, co z tego tutaj nam wyjdzie. Patrzcie, tak wygląda po kultusie. Myślę, że całkiem przyzwoicie tutaj na trochę cięższej glebie. Tam na tych górkach jest więcej brył, ale ogólnie to jest całkiem fajnie. Gdyby jutro przyszło słoneczko, chociaż ma być deszcz, no i tu jest właśnie ten problem, że cholera wie, kurde, co robić, bo ma padać znowu i tak naprawdę wszystko wskazuje na to, że no zobaczymy, jak ta pogoda się sprawdzi, te prognozy, ale do, do któregoś września ma padać, nie wiem, czwartego, czy któregoś, czy, czy trzeciego. Także być może będziemy rzepaki we wrześniu siać, nie jest to uniknione. No próbuję tutaj uprawiać, znaczy ogólnie idzie dobrze, zresztą zaraz wam pokażę. No tylko, że no jest mokro, no nie ma co ukrywać, jest mokro. I teraz zobaczcie, ja wam teraz pokazywałem, spróbuję wam pokazać jeszcze raz. Penetrometr w ziemię, jedną ręką, patrzcie. O, teraz jedną ręką dalej już nie idzie, ale spróbujemy dwoma. O, nie idzie, coś tam może jest w środku, w glebie. I dwoma rękoma.
Cały wchodzi, nie? Dlatego, tak jak wam mówiłem, stosunkowo płytko uprawiam, ale teraz zobaczymy, jak jest po przejeździe, po kultusie. Czy może przez to, że przejechałem, jest twardziej, co? E, e, zobaczcie. Jedną ręką całego wbiłem, nie? Spójrzcie. O. Także no jest pulchno, jest, jest miękko. No też tej wilgoci trochę jest, jak zresztą jak widzicie, nawet, nawet sporo. Ale ogólnie, kurde, wiatr. Zaraz wejdę do środka. Zobaczcie. Naprawdę robię nie za głęboko. No mamy gdzieś do tych śrub, tak? Które trzymają odkładnie. Nie, spróbuję go podnieść. Oj, penetrometr poleciał. No dawaj do góry. Tam gdzie niegdzie się ostały skrzydełka, gdzie niegdzie już ich nie ma. No, więc, więc mamy gdzieś tam odtąd tutaj do dołu, no to nie wiem, może dwadzieścia centymetrów będzie gdzieś tam dotąd od tej śruby, co widzicie, z dwadzieścia centymetrów to jest chyba maksymalnie, myślę, że nie, nawet nie ma i tak naprawdę nawet nie wiem, czy tyle warto, warto uprawiać na taką głębokość. Tu jeszcze wczoraj obspawywałem o tamto, posmaltałem tak naprawdę, bo jak widzieliście, jedna łapa mi z tamtej strony wyskoczyła, więc postanowiłem, że już obie strony sobie obspawam. O, o, penetrometr. Teraz chociaż jakieś papiery. No i mam też tutaj nowy wyświetlacz, ale chyba wiecie co, muszę oddalić, ale to muszę... No właśnie, zaraz, zaraz się zobaczymy. O, tak będzie lepiej. To jest, że tak powiem, nasza nowa zabawka. Może nowa stara. Bo to jest e, nowy zestaw od A G Lidera na nowym terminalu. Terminal szesnaście cali. Jezu, jak on się nazywał? No nie pamiętam. Ten stary to był InCommand, a to jest... On się jakoś inaczej nazywa. Na hydraulice zresztą jak widzicie, o. Na hydraulice, na R T K już. I tutaj możemy sobie, tylko ja teraz ja nie pamiętam, czy ja mam licencję, czy, czy nie mam aktywowanej do tego autonawracania.
No zresztą tu już tam tych bajerów to jest. Znaczy ogólnie chodzi to tak samo jak ten stary zestaw, tylko że mamy dużo większy terminal. No i tu mam R T K, na tamtej antenie nie mam R T K, to już jest R T K. Taki przyjemny, no nie ukrywam, że duży skurczysyn, ale, ale przyjemny. No, pracuje się bardzo dobrze, bardzo, bardzo dokładny, no jednak R T K ogranicza nam praktycznie do zera te przesunięcia w czasie. To było widać na kombajnie, tata był bardzo zadowolony, bo, bo wcześniej na tej, na tej bezpłatnej dokładności, tam nie wiem, piętnaście czy dwadzieścia centymetrów, jak pole zaczęliśmy, zaczynaliśmy jednego dnia, nie kończyliśmy, jechaliśmy drugiego dnia, no to te linie miał względem siebie trochę przesunięte i musiał to korygować. Tutaj już tego nie ma. Jeżdżę, mam tu ustawione jedenaście coś na godzinę, on do tych jedenastu rzadko kiedy tak naprawdę, szczerze mówiąc, dobija. I no tak jest po prostu. Natomiast co chciałem powiedzieć, to to, że za ostry skręt zrobiłem. No ale trudno, radź sobie. No trzeba będzie szerszy poprzeczniak zrobić. Ale to ja coś innego. A, no mam ustawione, że jak zobaczcie, on sobie, no tu jest trochę taki gliniasta górka teraz, delikatna jest górka, ale jak mu ustawię powiedzmy osiem na godzinę, cyk, to zobaczcie, redukuje obroty, już jest tysiąc siedemset, no teraz na tej gliniastej górce będzie pewnie podbijał, a tysiąc sześćset osiemdziesiąt, czyli autopower jak najbardziej działa, natomiast no też nie ukrywam, trochę zależy mi na czasie, dlatego ja mu go tutaj dziabię tak tam na jedenaście. O. I realnie na nawigacji to jest tam dziesięć, dziesięć z kawałkiem, nie? Fakt faktem, że wtedy cały czas wali praktycznie tysiąc osiemset, tysiąc siedemset osiemdziesiąt, minimalnie tysiąc siedemset pięćdziesiąt, redukuje obroty. No ale tu widzicie, realna prędkość to jest taka, nie? Jak tu jest właśnie tak jak tutaj, gdzieś jakaś glina i tak dalej, no to, no to już jest inaczej. Zresztą o, zobaczcie sobie, co się dzieje tutaj. Jakie szpyrce wyskakują, nie? Także no, pewnych rzeczy się oszukać nie da. Ale ogólnie bardzo przyjemnie. Myślałem, że się nie da. Jednak okazało się, że da się uprawiać. No i dobrze, no bo jakby jutro dzień był, był dzień, jeden dzień pogody, to ja bym to doprawił i zasiał. No i żebym miał chociaż kawałek zasiany, a tak to będziemy rzeźbić. No ale na to wpływu nie mamy. Ogólnie idzie i tak dobrze, więc nie ma, nie ma co narzekać. No i widzę, że już się nauprawiałem. Idzie deszcz. Szkoda, kurde, bo dobrze. Dobrze to idzie. Chociaż jeden kawałek uprawił. O, już pada. O, tu zobaczcie na tej glinie jak wali. No teraz już tam guzik widać.
Ja pierdzielę. A to mnie irytuje akurat, nie? O. No i to P S spada. Tam po robocie. Pięknie. Jest pomysł, żeby dzisiaj pojechać uprawiać. Chociaż znowu to popadało, więc tak naprawdę nie wiem. Tu mam na przyczepie na jednej skrzyni, na pierwszej skrzyni mam resztkę pszenicy, którą się udało dokosić, Maciek dokosił. Na tylnej skrzyni jest rzepak, który tata dokosił. O! O! A tam pszenica wyleciała. A co to się stało? Okej. Czy nie okej? Ale czemu tak? No fajnie. Tu pszenica nasienna, tu rzepak. Czyżbyście to wy tu latali? Co? No coś tak mi się kurde wydaje. Bo tu było wszystko luks. Byłeś tu? Fredek? Byłeś tu, gałganie jeden? Co? No, rzepak, pszenica. Aj ty, wariacie. Dawaj go. Ks, ks, ks. Dawaj go, Karol. Dawaj, Fredek. Ks, ks, ks. Ks, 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 ks. Aj ty. Dawaj go, dawaj. Sykaj. Sykaj, Karusia, Fredek. Sykaj, Kara. Nie ogon. Kara ksykaj. No, także zobaczymy. Mam go zaczepionego, ale tam się bałagan narobił. Ale pierdziele. Nic. Idę. Muszę iść poogarniać i wtedy bierzemy się za robotę. No i po kilku godzinach jestem z powrotem. Ładne słoneczko, wiatr. Zobaczcie, jak ładnie przeschło. Kurde, doprawić i siać. No. Uprawiamy po grochu. Tata przyjechał mnie zmienić. Mam tu penetrometr. Tu wcześniej były ziemniaki. To jest taka lżejsza ziemia trochę, zresztą widać to. Nie ma brył po kultusie. Tu tak naprawdę mógłby siać w to od razu. Patrzcie. Jest normalnie twardo po tych byrach. Chwila. Mam to jak? Strzałka przychodzi tu. Dotąd. Zobaczcie, ile jeszcze brakuje. Tu u nas wchodziła cała.
No tu kamień. No, tu weszło prawie całe. Tu tyle. Jest na pewno twardziej niż, niż, po, niż u nas. Na paradoksalnie cięższych glebach. Ale... A jakiejś tam tragedii nie ma. No dawaj. Kaziutek to coś tam sobie nagram chociaż. A czy jak se schodzi z obrotów, jak, jak ma lżej? O. Kurde, chyba musiałby te gwiazdki poprawić. Niech tu przejedzie jeszcze raz, to ja spojrzę, jak to wygląda. Albo nie opuścił do końca, nie no, niemożliwe. Zaraz zobaczę. Wyprawiamy pod rzepak. Ja wczoraj robiłem kultusem. Dzisiaj robimy z pawmetem. Wygląda to fajnie, tylko że znowu zaczyna padać. I tu Wojtka przyuczam, Wojtek z Szymkiem na zmianę, raz jeden, raz drugi. Tym łatwiej, bo nie trzeba podnosić maszyny, a ciężko chłopakom dźwigniami robić. Na elektrozaworach byłoby łatwiej. Ale no dobra, zobaczymy jak zrobisz.
Ja sam to zrobię.
Ja mam, będę wszystko nagrywał. Tylko nie garb się, siedź prosto. O. Dobra, i co musisz już zrobić?
Trzeba wyłączyć pół
No jeszcze jeden. Poczekaj chwilkę, jeszcze jeden.
drugi.
Dobra, nawigację. Łap.
Nawigacja i, i skrę...
I poczekaj, jeszcze prosto, jeszcze prosto, jeszcze prosto, jeszcze prosto.
skręcać.
I skręcaj, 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 dobra. Musisz teraz trochę wyprostować, bo jest długa maszyna i nie chcemy ostro wjeżdżać, ale odjechać od granicy. O, dobra. Dobra, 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 tu do granicy. I teraz ostrzej trochę. I spójrz na nawigację, tam zaraz ci się pasek na... I naciskaj. Dobra. I co teraz?
Trzeba teraz zwiększyć półbieg.
I? I luks.
To jest.
I co? Można pracować, nie Wojtek? Koło studzienki przejedziemy. A, widzisz? Elegancko. Także tu wygląda fajnie, natomiast tam mam sporo mokrego i to będziemy musieli opuścić. Ja to co prawda uprawiłem, ale siać w to się nie da. No i tu na tych największych e, gliniastych, ciężkich kawałkach, no trzeba będzie to może jeszcze raz przejechać. Zobaczymy jeszcze. Ale tu no nie wygląda za szałowo. <clears throat> Znaczy wygląda dobrze, ale jakby przejechał jeszcze raz, byłoby lepiej. Tu będziemy zakładali poletka e, raktowskie z, teraz nie wiem, sześć, siedem czy osiem odmian rzepaku tu będzie przy drodze, także to będzie ogólnodostępne e, dla każdego, kto będzie chciał sobie podjechać, zobaczyć.
Kukurydzy?
Nie, rzepaku, Wojtusiu.
Ale nie, po kukurydzy co będzie?
Po kukurydzy albo groch, albo pszenicę, zobaczymy. Dobra. I co teraz?
Teraz trzeba włączyć
Raz, raz, szybko, szybko. Dobra, i skręcaj. No dawaj, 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 skręcaj, skręcaj, żeby nie na drogę.
tak.
No, poczekaj, patrz jak idzie z tyłu maszyna, ale prostuj.
I trzeba tak.
No, dobrze. Nie patrz. I skręcaj, tak. Dobrze. I patrz na linię. Na, gdzie jest linia?
Tu.
Nie, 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 nie ta. O, teraz. I co?
I teraz sam.
Nie. Zapomniałeś.
A, tak.
Raz i poczekaj, niech się rozpędzi. No i jeszcze raz. Widzisz, ma ciężko, redukuj. Jeden w dół. Bo ma ciężko. Co prawda na niskich obrotach jeździmy, bo to tam tysiąc sześćset siedemdziesiąt, mógłbym mu dać więcej. Dobra, i ciach. No widzisz? No i fajnie. A dziadek Kazik, tata uprawia kultusem siedem dziewiątką.
Nie widzę.
Zmienił mnie, tata uprawia, a ja właśnie z Wojtusiem doprawiamy. Mieliśmy dzisiaj siać, o tam widzę sąsiedzi sieją. Też jeden uprawia, drugi sieje, trzeci doprawia, może inaczej. Jeden uprawia, drugi doprawia, trzeci sieje tam. New Holland jedzie za drzewami, John Deere uprawia i jeszcze szóstką jeździli, doprawiali. No i taka robota jest najlepiej, ale u nas tu na...
Tam, tam idzie Ursus.
Tak, no mówiłem, szóstka. Ale u nas na takich ciężkich ziemiach się tak nie da robić, bo jest za mokro. Na lżejszych by się udało, tam już trochę lżejsze ziemie. Zresztą to też jest lżejsza ziemia, bo dzisiaj rano byłem na ciężkiej ziemi w ogóle, to takie kluchy wywalał kultus, że odpuściłem, bo to bez sensu była taka uprawa. Przyjechaliśmy z Wojtusiem uprawiać na kolejne pole, Aga przywiozła obiad, a dziadek Kazik tutaj zasuwa. Także robota wre, ale za chwilę ma padać, więc no, tutaj to by grabkami, tutaj tak naprawdę nawet nie musiałby doprawiać, tak jakoś tam, gdybym musiał sam, ale że tu będzie tempo siane, to no, postanowiłem, że jeszcze doprawimy. No i Kazimierz zjechał na Michę. Jesteśmy właśnie na tym kolejnym polu, już mamy po robocie. Teraz zmiana, Grzesiu jest ze mną.
Ej.
<laughs> I ten... No już porobiliśmy sobie dzisiaj. Jedziemy do domu. Zaraz dziadek Kazik też będzie zjeżdżał.